Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku Lethal Company Challenge Moons. No a dzisiaj sobie pogramy na kolejnym księżycu, jakim jest OOW25 OW. Co to będzie? Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. No nie. Come on, to będzie albo Dine? Nie, to będzie chyba Tytan. Nie wiem, w sensie tytanowa powierzchnia. Dobra, kupimy też co zawsze, więc to nie będę przedłużał. Mam bardzo dużo pieniędzy. Nie wiem, co mogę jeszcze w sumie za to kupić fajnego. Jetpack, let's go! Właściwie wydałem całe pieniądze na jetpacka. Super. Coś jeszcze fajnego jest? Plush Pajama Man. Dobra. Lecimy, zobaczmy, co nam się tutaj trafi tym razem. Coś czuję, że nic dobrego. O nie. To jest Dine. W sensie tutaj tak samo jak na Dine będzie. Cholera. Ale hej, to nie jest Dine, tylko to jest OOW25. Może będzie całkiem spoko. Nie będzie całkiem spoko. Widzowie, to będzie piekło, coś tak czuję. Okej. Prawdopodobnie wolę to sobie wziąć do ręki. To mogę schować. Wydaje mi się, że powinien być tutaj jeszcze drugi ten. No ale go nie widzę. Widzowie, nie podoba mi się to.
Czy to jest jak na orędzie? Zaraz się dowiemy. O kurde. A nie, to jest flooded? Ej, czekajcie. Nie bardzo się znam na Dajnie. No to jest zdecydowanie dajnowe. Ale... Nie no, bez jaj. Jak ja... No halo. Widzę, że tutaj w takim razie ten jetpack może się naprawdę przydać. Uuu, fajnie, naprawdę, kopalnia. Tylko mi tego brakowało. Widzowie, pora umierać. Mam stun grenade'a na górze. Jeszcze mojego ojca. Aha. Próbujemy go zabić? Też. Spróbuję. Coś jak że tutaj i tak za wiele nie zbiorę. No to dziewczynka może mi naskoczyć. Czy gigant, no naprawdę. Jest świetnie. No hej. Ja tutaj nie po ciebie. Nie po ciebie. O. Fajny ten księżyc. Dobra, zrobimy sobie długi lot. Zaraz.
Okej, sorry, była krótka przerwa. Wracając, drugi lot. No i tego. Już wiem mniej więcej, jak to tam wygląda. <laughs> Trochę teraz wątek straciłem, bo miałem przerwę. Chwilę, ale dobra. Co ja tam chciałem? Na pewno... Chwila. Dobra, to przeceny są jednak stałe. To spoko. Jetpack musi być dzisiaj. No. No. Dobra. Latarka to standardowo. Stun grenade. I... Albo drugi? Nie, bo tam był gigant. Ale z drugiej strony, skoro mam jetpack, no to co mi on może zrobić? Zaskoczyć mi może co najwyżej. Łopatę kupiłem? Belta chciałem. Dobra, lecimy. Drugi lot. Ach, to będzie szybki odcinek. W sensie... Najprawdopodobniej, bo... Kurde... Masakra. Ale... Kto jak to, ale ja se nie dam rady. Ja se nie dam rady. Nie wiem, jak ona działa, czy ja ją... No kurde. Teraz mnie znowu zaatakuje, co nie? O, są itemki. Gdzie jest moja... No, znowu mi rzecz zniknęła, jestem pewien, że kupowałem latarkę. Dobra, wiecie co? No, będzie tak źle bez niej. Myślę, że będzie tak źle. Leciało. Lecimy. Wow. Jest 10. Widzowie, jest 10. Widzicie to? Ja może powtórzę, bo może się nie zrozumieliśmy. Jest 10. Rano. Wchodzimy, co? Uhuhu. Wiecie co ja myślę? Ja myślę, że ja tutaj i tak nic nie zbiorę tak naprawdę. Bo serio, widzicie, co się tutaj dzieje.
Bijemy go. Uff, to było bliskie. Jak się... O, nawet nie muszę? Nie muszę. Hej. Śmierć wrogom firmy. Możesz mnie naskoczyć teraz, kimkolwiek jesteś. Mamy w sumie złom, ej. Szczerze, chcę kogoś zabić tym shotgunem, naprawdę. O, patrzcie. Ile shotgun shell nie jest nic warty. Kimkolwiek jesteś, nie boję się ciebie, albowiem mam broń. Palną. To ty. Gdzie to jest? O hej. Szczerze, chyba się po prostu wrócę. Ja się spróbuję. O, chyba nie dam rady. Co ja mam teraz zrobić? Nie zastanuję go, bo nie mam jak. A przycisk jest za mną. Głupia sytuacja. Mam plan. Widzowie, mam plan. Dobry plan.
Patrzcie na to. No come on! <sighs> Ale wiecie co? Mam pomysł, jak zebrać złom. Shotgun to złom. Możemy zebrać trochę tam rzeczy, które tam leżą. <sighs> No i nie użyłem go nawet. Wiecie co? Przykro mi jest teraz. Głupia dziewczynka wszystko zepsuła. Znowu. Są zakupki. Nie! Misklik. Fuck it. Idę tutaj. Chciałem powiedzieć, że nawet nie jest tak źle, ale w sumie to jest aż tak źle. Jest pająk. Jest dziewczynka. Bo mi się wydaje, się taką ambiencik się włączył. I wiecie co? Mam złom. Wywalam stąd. Mam złom, widzowie. To się liczy. Patrzcie, udało się. Udało się coś zebrać. Jazda. Let's go! O. Let's go! 39? Jest dobrze. Tak trzymać. Nie wiem, czy nie zrobić jednego bonusowego, tak, bo tak trochę. Zobaczymy, które będę.
Yo, 161! Nie jest źle. Mógłbym zrobić lepiej. Ale skończę ten film. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć mnie próbującego to zrobić jeszcze raz. Może wezmę drugą osobę. Może, nie obiecuję. Możliwe. Napiszcie, czy byście chcieli, albo nie wiem, jakbyście chcieli, to możecie dać, nie wiem, 5 łapek w górę. To będzie dla mnie, że chcecie ten księżyc jeszcze raz. Ja? Nie wiem, on jest <laughs> kurde denerwujący. W sensie nie fajny, nieprzyjemny, niemiły. A jak chcecie, no to co ja mogę? Tylko spełnić wasze prośby i oczekiwania. Nie mam za bardzo pomysłu na outro dzisiaj, więc tego. Cześć.